Witamy was bardzo serdecznie, z tej strony Rapisher i Jawo Assassina, to jest kolejny zajebisty odcinek z jakże zajebistej gry o zombie Dead Island. Witamy was bardzo serdecznie. Co tam u ciebie na antenie?
Pewnie znowu i tak będzie wszystko przymulone.
Oj tam, oj tam.
Nie wierzcie mu.
Co tam
Weź zadanie za dużo cukru.
Anything good in here?
Bo jesteś napalony.
słychać, Jeffreyu, w Rosji?
W Rosji? Nie wiem, no ciągle wojna. Człowieku, ludzie się mordują, jakieś barykady, co to się dzieje? Iść na rosyjska ruletka.
Ty poczekaj chwilkę.
Nie będę czekał na lamusów.
Ja sobie ulepszę i naprawię.
Na leszczy.
Młotek.
Właśnie, też mogłem naprawić, no to muszę się cofnąć.
Widzisz, lamusie.
Ty, bo koktajlem zaraz dostaniesz. A on jest cieplutki jeszcze.
I heard this scourge.
Dobra, nie było tematu.
Ja to jest? Bestialski coś tam. Potrzebuję. Prawa.
Oczywiście tradycyjnie ja sobie posprzedaję coś, jeżeli coś mam. Czy on coś ma dla mnie ciekawego? On się nazywa Wayne.
Wayne.
Bruce Wayne.
To.
Przypadek? No czekaj, samochód wezmę.
To. O, gdzie?
Chodź, chodź.
Dobra, ja poczekam, aż wyjedziesz. Spoko. Ja to poczekam. Ja się popatrzę, jak się męczysz. No. <laughs> Jezus Maria.
Naprostowałem go cicho.
Kurwa. Co ty robisz?
Co ty jęczysz?
Czekaj, te karnistry, po co te karnistry? Ja nie prowadzę.
Siadaj.
Czekaj, chcę tu wsiąść do góry. Ja będę się... No nie, ja chciałem do góry. Czemu mnie tu teleportowało?
Nie wiem.
Tak głupio.
Ty siedzisz koło...
Kupa gra. No, patrzę na twoje... Boże, myślę... To ta mimika twarzy, twarde spojrzenie na drogę. Znieruchomiałeś aż. Tylko ręce ci się ruszają.
Czekaj, coś tu jest. Flaga. Flaga równa się oddanie misji.
Jak? Co?
Nie wiem, tu pisało zarażony, ja przeczytałem Zbigniew. Nieważne. Chodź.
Co ty masz?
No to jest flaga, a flaga równa się oddać misję.
To flaga. Gdzie tu masz flagę? Ja jej nie widzę.
O tu.
Ja nie wiem, ja jej nie widziałem.
Ale ty tam dostajesz w dupala. Jest.
Get these fuckers away from me!
Prawie, prawie tak jak lubisz.
Jest to...
Get them away from me!
Zwykle.
A!
Ło, ale kijem jebnął.
A! Pięknie.
Name's Marcus. I was fixing this piece of shit when these things came out of nowhere.
Markus! No, no, no! Slug him first.
See if you can get that other transformer back online while I finish fixing this one.
Jezus, weź tą twarz.
Go!
Wyobraź sobie, ja sobie z nim gadam, a tu mi takie czarne oczy się pokazują.
<coughs> To co? Ten uruchom ten?
Nie wiem, gdziekolwiek.
To czekaj, no to zadanie, gdzie jechaliśmy, za dużo cukru. Ono jest też w pobliżu.
Czekaj.
Za dużo cukru, jedź pan. Cukierkowy. Chyba i tak musimy tutaj wysiąść. Albo i nie. I kurwa nie wyjedziemy potem.
Po co komu? Wyjedziemy.
Ja jebie.
Wątpisz we mnie?
Tak. Się boję, idę stąd.
A ja zaraz wracam.
Się. To już świąt. To jest tu na dole?
Tam.
Nie. W środku.
To chcę zombiaka, zauważyłem i chciałem go zatłuc.
Gdzie tu jest wejście? Skrzynka. Słabe.
Something good in here?
Tutaj jesteś. Ale jebło. No gdzie tu jest wejście, lol? A tu! No, a przed chwilą jak ja tu byłem, to nic nie było. Manko, witam w mojej kuchni. No i misja oddana, możesz sobie nagrodę wziąć, bo nawet dużo to jest warte, co on dał.
To poczekaj chwilkę, ponieważ... Jak już powiedziałem, poszedłem po jedną rzecz.
I możemy ten promyk nadziei robić, bo on jest też niedaleko.
No tak, tak, ale... Jak już powiedziałem, poczekaj chwilę na miłość boską.
To tylko generator uruchomić, ale jest tutaj na dole.
Jezus, wiesz ile... Goni mnie 5 zombie, jakby cię to interesowało.
Czyli ile mnie razy już tak goniło i nikt mi nie pomagał. O kurwa. Jezu, się wystraszyłem.
Czegoż to?
No bo ten, to piszczeć tu. Dobra, to nadal to zadanie, bo ono jest ciągle blisko gdzieś. Co się stało? Gdzie? Co? Jak pyknęło gdzieś? Jezus! Olo jebio.
Zgiń.
Czekaj, daj mi energię. Przestańcie mnie wywalać gdzieś pizdu daleko. Teraz biegnie do ciebie. A już nie.
No, mam nadzieję, że nie.
Ja byś się zdziwił.
Właśnie rozwaliłem 4. Jestem spełnionym człowiekiem.
Dobra, to ja idę jakiś tam, co teraz? Chodź do Markusa.
Poczekaj chwilę na mnie, no bo... Ej, to jest jakiś pusty domek.
To wszystko jest puste, jak twoja głowa, hehe.
Jak zawartość twoich majtek.
<laughs> Boże. Majcioszków, stringów. Anko. Pieniądze. On dał teraz za zadanie, wróć do Darwina, wróć do Markusa, uruchom nie.
O, dobra. Parę rzeczy sobie tu znajduję. To nie parę...
Czekaj, czekaj, weź ten. Pukając do nieba bramę. Możemy to też, jak chcesz.
Tylko poczekaj na mnie chwilę, jeżeli chcesz, to do mnie przyjdź.
O, nie chcę mi się cofać, więc ja czekam na ciebie.
Bo ja pamiętam, gdzieś tu był schemat legendarnej broni, dlatego ją chcę.
Czarnej.
No tak, to był schemat na nie pamiętam co, ale był.
Gdzie się amunicję dostają? Się tylko można kupić, czy co?
Amunicję można ją kupić i znaleźć w ciałach martwych żołnierzy.
Tak, no to jeszcze trochę. Po co nam teraz broń?
Let me open this puppy up.
Gdzie ty? Czemu ty jesteś tam w środku?
No bo wiem, poszedłem po nagrodę, bo czekałem na ciebie, żeby ci pokazać z tą, nie?
Nie mogę tam wejść. Tu.
Z tym schematem.
Patrz, co ja mam.
Co masz?
A bo, chcesz dotknąć?
O Jezus. Czekaj, gdzie to było? To było gdzieś tu, chyba w tym domku.
No czekaj, co za zadanie robimy? Przynieść flary, a gdzie są te flary? 300 to jeszcze. Znajdź wejście do magazynu na latarni morskiej, poszukaj w dzielnicy diamentowych. To jest daleko. Najbliżej jest chyba ten. Promyk nadziei, albo pukając do nieba bram, coś tam. Które wybieramy?
Jeszcze raz, jakie mamy do wyboru?
Promyk nadziei albo pukając do nieba bram, bo są najbliżej. Jak na razie.
Poproszę pana z numerem 2. Siadaj.
Ale to my i tak musimy dojść. Jedną ręką mnie uciupie, jaki głupie. Serio, ty samochód. <laughs> Jezus! I się teraz dziwisz? To może ja tam szybciej dojdę, zanim ty tam dojedziesz.
A po co?
A nie, no kurde, już wyjechał. A, nie, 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 jedź.
Tylko dokąd?
Prosto.
Mów mi.
No to sobie ustaw, Boże, tą misję. Będziesz miał łatwiej. Prosto. Prosto, prosto, ciągle w górę.
Musimy z typami teraz pogadać. Co to było?
A co?
Jakby ktoś właśnie temu łotówki rzucał. A idź pan.
Co? No, co idź pan? Jak chcesz, to se pan idź tę piechotę, ja jadę.
No pod górę właśnie też wolę jechać, bo bez sensu tak.
Cicho, nie widziałeś tego.
Ja i tak jestem u góry na szczęście. Siatka.
Witaj, masz coś dla mnie na sprzedaż? O kurde, patrz jaki nóż gościu ma na sprzedaż. Purpurowy jeszcze. Jeffrey.
Co?
Zobacz sobie, jaki gościu ma purpurowy nóż na sprzedaż. Po prostu cudo.
No i skończyliśmy misję. Jak co to u góry jest nagroda.
A.
Czekaj, szansa na podpalenie, furia, przyrost strzału.
Ja się również cieszę, że mnie słuchasz.
No słyszałem, że jakiś pistolet czy broń. Przyrost strzału.
Ech.
Słabe niektóre są tu.
If you could bring me find.
Zabicia zwiększają energię.
Sorry, no.
O, to ciekawe.
Can you come closer? Please, can't you find?
No tam.
I'll give her a shot.
Mówię, na górze jest nagroda.
Go.
Gdzie ty jesteś?
Dobra.
I think I need.
A, muszę czekać na ciebie tutaj, bo jest dalej pewnie cutscenka.
Stay strong, Linda.
Did you find the plane?
To idź sobie na górę.
Okej, tylko ja bym chciał ławeczkę do naprawiania.
Ławeczka. <laughs> Piciu.
A, wiem gdzie jest, okej. Tylko najpierw na górę idę, po nagrodę.
Hey, thanks for helping us.
No, parę groszy dostaliśmy, dobra, co?
We couldn't have gotten the lighthouse running without.
Weź sobie zadanie Promyk Nadziei.
Ty, czekaj, bo na górze jest jeszcze jeden nowy quest.
The lighthouse is back on. Now, everyone.
Okej.
Yeah, I'll give you a hand.
All
A teraz patrzy. Tych questów jest aż za.
Promyk Nadziei weź, bo ten typek jest tutaj na dole. I wziąć to zadanie. Chyba.
Wziąłem.
Wow. Ale cutscenka, kurde, postarali się.
No, ojej, nie zauważyłem jej, bo sobie bronię ulepszałem.
Looks like it worked. Come on. I'll open the storage shed for you.
Blue screen się wyłącz. Patrz, blue screeny migają.
Lol. Wow. Gdzie my jesteśmy? Czekaj, naprawić trzeba.
Wszystko najlepiej. Ja sobie jeszcze poulepszam. A to co mi tam.
O, i on ma jeszcze nagrodę. Pełny klucz nastawny. O to sobie... Teraz.
O, ja sobie go jeszcze ulepszę.
No ja sobie właśnie to ten, co on dał, to sobie ulepszę, bo to jest dobre akurat.
A, niestety nie mam pieniędzy już.
To było, aha, tam. Biedny ten magazyn.
Dobra.
Czemu oni dają zawsze zużyte bronie, trochę nawet.
Żeby było ciekawiej.
All those passengers, they're alive.
Tu się wkurza. Czekaj, co teraz za misja?
Ale czekajcie, czy...
Na antenie, wróć do Dominika, ale to w pizdu daleko jest.
Ech. No tak, więc...
Pomóc w końcu, napisu help na polanie. O, to jest blisko akurat. 50 metrów. Chodź mnie pan.
No i wsiadaj.
Ale po co? My musimy iść tam.
Ale poczekaj, wiesz te... Aha, akt rozpaczy robimy, dobra.
O, bo to jest blisko akurat. Tutaj zombie są zawsze, no tak.
Po tej misji będzie trzeba znowu skończyć odcinek, bo jak zwykle nie dbam o czas i potem mam problem.
I zbir. Zbir? Tak.
Nie wiem, ja tutaj szwendaczy slapuję.
Nie, on... O Jezu. Można tylko dwa hity dać. Bum.
Ja biorę tego po prawej, ja tego po lewej biorę.
Ja mnie wyjebnął.
On jest mój.
Weź. Coś się drze, Jezus.
A ty se walcz.
Skrzynka i...
Trzeba.
Mamy to wziąć. I aż tam. Nie no i coś goni mnie. LOL!
To walczę, ja będę układał. A dlaczego nie na odwrót? Bo na padzie walczenie jest cięższe.
Stawcie mnie, ja chcę tą skrzynkę zanieść. No i goni mnie, no i kurde. Łap! Czekaj, to ja pójdę po te tu. A nie, je trzeba postawić.
No tak, zostały ostatnie dwie.
Co tu się dzieje?
Chodź, ostatnią skrzynkę możesz postawić honorowo ty.
Czemu ja? Jak?
A?
Jeszcze jedna? A gdzie ona jest?
No ostatnia, no tutaj.
Właśnie przypilnuj, bo oni zawsze pójdą na mnie.
No bo jesteś silniejszy.
Bum. Pilniej.
Silniejsza.
Trzeba się wrócić na górę znowu.
Bo w przeciwieństwie co do niektórych, ty możesz aktywować furię.
Where the hell did I put that?
To czemu ty nie aktywujesz?
No bo nie mogę.
Czemu?
Twórcy byli tak kreatywni, że na padzie nie dali przycisku do furii.
Hehe.
Albo ja jestem tak głupi, że go nie odkryłem.
To skończone i...
Czekaj, ulepszę sobie rzeczy i zaraz tam wrócę.
Wróć do Dominika, zdobądź butelkę. Czekaj, ale tą butelkę nie mamy przypadkiem w końcu?
Ale jaką butelkę?
No butelka wódki. To przecież to jest jedna z łatwiejszych misji, a my nie mamy wódki?
No nie, właśnie...
Ja mam alkohol, ale to się teraz zalicza?
Alkohol... No właśnie nie zalicza się. Wiem, że ja nigdy nie zrobiłem tego zadania. Nigdy jak grałem, nigdy nie zrobiłem, bo było za trudne dla mnie.
Po co my to braliśmy?
Ty wziąłeś.
Myślałem, że będzie łatwiej. Przynieść flary.
Pożegnamy się, ale w kolejnym odcinku ja bym proponował zrobić to.
Dobra.
Więc cóż, to by było na
You find anything?
Do widzenia.
tyle. Pa, pa.